Na wspólne oglądanie zaprasza Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania Łódź. Segregujesz, ratujesz.
Co roku MPO Łódź organizuje akcję Sprzątanie Świata. W symbolicznym porządkowaniu terenu uroczyska Lublinek biorą udział uczniowie z łódzkich szkół podstawowych.
Nie przynosimy na pewno baniaków z chemikaliami, nie zbieramy strzykawek, potłuczonego szkła, gruzu, no i innym tego typu podobnych niebezpiecznych rzeczy.
Po krótkiej odprawie dotyczącej bezpieczeństwa i pobraniu worków oraz rękawiczek młodzież ruszyła do akcji.
Alan, chodź tu już. Czy coś tam jeszcze masz?
Oczywiście, żeby było lepiej, żebyśmy tego nie musieli robić, ale niestety świat nie jest idealny, dlatego takie eventy, takie imprezy jak dzisiaj, czyli Clean Up the World, to już jest u nas cykliczna, coroczna praktycznie impreza, to stało się tradycją dla naszej spółki, dla naszego przedsiębiorstwa. Razem z uczniami klas 4-8 z łódzkich podstawówek sprzątamy świat właśnie po to, żeby był lepszy, żeby był bardziej zielony, żeby był bardziej ekologiczny, żebyśmy wśród tych najmłodszych podnosili tą świadomość ekologiczną.
Tego typu akcje są bardzo cenne, a widać, że dzieciaki są bardzo też w to zaangażowane.
Uczniowie skrupulatnie przeczesywali tereny uroczyska, które choć na pozór czyste,
Dzisiaj jesteśmy zaskoczeni miło tym, że właśnie jest niewielka ilość śmieci. Młodzież musi wykazać się.
to jednak w zakamarkach kryło się sporo śladów niestety ludzkiej działalności. Pora więc wyciągnąć wnioski.
Jeżeli taka impreza nawet raz w roku jest, gdzie możemy wziąć najmłodszych, pouczyć ich, powiedzieć, dlaczego to robimy, po co to robimy. Tak naprawdę robimy to dla nas wszystkich, to super.
Dla najlepszej klasy, która zbierze jak największą ilość śmieci, jest przewidziane wyjście do EC1.
Nie kijem, a lepiej marchewką. No tak nawet jak tutaj jesteśmy na tej akcji, także poza tym, że jesteśmy na świeżym powietrzu, zbieramy te śmieci, to jeszcze mamy tą motywację i tą marchewkę, że możemy coś wygrać.
Mogą wygrać, to ich dodatkowo motywuje, ale jak pokazują akcje z zeszłych lat, gdzie zbieramy tylko dla samej akcji zbierania i to, aby nasze środowisko było czyste, tak samo były zaangażowane, więc ja jestem naprawdę dumna ze swojej klasy, że biorą w tym udział, że chcą i pokazują, że po prostu warto.
Klasy zebrały śmieci, umieściły we właściwych pojemnikach. Każda klasa to jest pojemnik. Teraz jadą do zważenia. Zobaczymy, zważymy na wadze w punkcie selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Zobaczymy, która klasa wygrała.
Uwaga, nie ma drugiego miejsca. Mamy ex aequo pierwsze, więc dla dwóch klas jest przewidziana nagroda. Mamy 7 B z 19 podstawówki oraz 8 B z 38, która zebrała, uwaga, po 90 kilo równo, więc jest to naprawdę ogromny wynik. Dziękujemy bardzo za wzięcie udziału i za taką ilość.
Segregujesz, ratujesz. Za wspólne oglądanie dziękuję Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania Łódź.